Sytuacja, w której szefowie służb nie reagują na zaproszenie prezydenta Polski i nie stawiają się na spotkanie wcześniej umówione, jest rzeczą karygodną.
Dziękujemy funkcjonariuszom policji za przymknięcie oka na race i pirotechnikę i czas zmienić te nieżyciowe przepisy.
Myślę, że prezydent Zełenski powinien to zrozumieć, że mamy prawo mówić własnym głosem.
Jak tam wrażenia z marszu? Byliście? Napiszcie koniecznie w komentarzu. Ja wam powiem, kto na pewno nie miał dobrych wrażeń z wczoraj. Z jakiegoś powodu warszawski ratusz, który według relacji z T V P stał na straży porządku miasta przed hordami najeźdźców. Dzisiaj Trzaskowski natomiast grzmiał, odgrażając się wszystkim uczestnikom marszu, którzy użyli rac, że sprawą zajmie się policja. Do tego Zełenski postanowił również w ramach Święta Niepodległości zaatakować Polskę. Dzisiaj dużo tematów, dlatego jak najszybciej do tego przejdziemy. Polecam wam zobaczyć naszą relację z marszu na kanale Co Mówią, bo było naprawdę mocno. Tymczasem jesteście na kanale A, to ciekawe i lecimy z tematem. Na parę dni przed Marszem Niepodległości wojewoda powiązany z Donaldem Tuskiem wydał rozporządzenie, w którym zakazał odpalania na marszu rac i pirotechniki. Ten zakaz jest po prostu debilny i zwyczajnie martwy. Biało-czerwone race od lat były tradycyjną oprawą Marszu Niepodległości i ludzie odpowiedzialni za ten zakaz bardzo dobrze wiedzieli, że nic on nie da. I nie dał, ponieważ na samym marszu pojawiła się taka sama ilość rac. Teraz Trzaskowski oraz Tusk odgrażają się, że policja będzie wyciągać konsekwencje wobec tysięcy ludzi na marszu. Nie jest to możliwe, żeby policja aresztowała każdą osobę na marszu, ale nie o to chodzi, by każdą aresztować, tylko o to, żeby mieć w razie czego pretekst do prześladowania działaczy na tym marszu. Z całej tej sytuacji najlepsze jest to, że może ona niebezpiecznie eskalować dla obu stron. Po marszu Krzysztof Bosak podziękował służbom za to, że nie reagowały na pirotechnikę.
Policja e, ujawniła, że nie było ani jednego incydentu związanego z marszem, czyli najspokojniejszy marsz w historii.
Dziękujemy funkcjonariuszom policji za przymknięcie oka na race i pirotechnikę i czas zmienić te nieżyciowe przepisy, które są po prostu martwe.
No, najpierw to wy, organizatorzy, przymknęliście oko.
Nie no, organizatorzy, panie redaktorze, nie będą sprawdzać setką tysięcy uczestników plecaków i wyciągać rac z rąk. Wiadomo, że to jest estetyka, yy, która jakby weszła już do kanonu świętowania niepodległości.
Z jednej strony funkcjonariusze nie mieli jak reagować, kiedy prawie wszyscy na marszu mieli racę. Z drugiej strony sami policjanci pewnie też nie chcieli reagować, no bo szanujmy się, ta postawa funkcjonariuszy na miejscu, ich bierność, jest w gruncie rzeczy najlepszym komentarzem do samego zakazu wydanego przez wojewodę. Skoro sami policjanci, czy to z braku możliwości interwencji wobec tysięcy ludzi, czy z własnej niechęci, uznali, że nie będą reagować na coś, co od lat było tradycyjną oprawą, to pokazuje to tylko, jak bardzo martwy był ten przepis.
Donald Tusk już w czasie Święta Niepodległości nie mógł powstrzymać się od przytyków i jeszcze zanim marsz dobrze się rozpoczął, to już zaczął go podgryzać na Iksie, oskarżając o nienawiść i podziały. Nawrocki w wywiadzie, który udzielił w Dniu Niepodległości, również odpowiedział Tuskowi, wracając do afery związanej z niepodpisanymi nominacjami. W skrócie, siódmego listopada premier Donald Tusk publicznie oskarżył prezydenta Karola Nawrockiego o zablokowanie nominacji oficerskich dla stu trzydziestu sześciu młodych funkcjonariuszy A B W i S K W, co uniemożliwiło ich awans z okazji Święta Niepodległości i nazwał to polityczną zemstą w czasie kryzysu bezpieczeństwa. Nawrocki odpowiedział, że odmowa wynika z blokady dostępu do kluczowych informacji przez rząd Tuska, w tym odwołania czterech spotkań z szefami służb, co uniemożliwiło mu weryfikację kandydatów.
To reakcja na to, co wydarzyło się po raz pierwszy w historii Polski po roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym. Czy sytuacja, w której szefowie służb nie reagują na zaproszenie prezydenta Polski i nie stawiają się na spotkanie wcześniej e, umówione, e, jest rzeczą karygodną, ale jest też rzeczą, o której ja nie chciałem mówić publicznie. Przecież to wydarzyło się około dwóch tygodni temu. Ja ze względu na bezpieczeństwo państwa, na dobre poczucie obywateli, na to, że tą sytuację w jakimś sensie da się rozwiązać, trzymałem ten dyshonor, który nie względem mnie, ale względem Rzeczpospolitej przez oficerów polskich dotknął stanowiska prezydenta Polski dla siebie. I żaden z moich współpracowników także nie informował o tym publicznie.
Doniesienia o takim upolitycznieniu służb i wykorzystywaniu ich do politycznych wojenek są bardzo niebezpieczne, szczególnie kiedy połączy się je z wydarzeniami z Marszu Niepodległości. Mimo że policja zatrzymała kilkadziesiąt osób, to nie było doniesień o większych incydentach. Tymczasem na marszu doszło do paru incydentów. Mimo że zwykle do tego nie dochodzi, to na moście podczas przemarszu wyłączono światło, co jest bardzo niebezpieczne, a w tym momencie sami widzieliśmy, że doszło do paru bijatyk. Nie chcę za bardzo odlatywać, ale wygląda to, jakby specjalnie wyłączono światła, by móc łatwiej sprowokować jakąś bijatykę. Szczególnie, że do takich prowokacji już dochodziło w historii. Ale i tak to najlepiej polskie święto obchodzono na Ukrainie. Oprócz ukraińskich prowokatorów, którzy udali się na marsz,
Siemanko do wszystkich, my za Polskę, my za Polskę, Polska najlepsza w życiu, Polska najlepsza w życiu, się nie wmerła Україна, ні слава, ні волі.
Блять, на тему.
Чому ж наші браття українці забоїлися?
Блять.
А, давайте за Польску, танцевайте за Польску.
Sam Wołodymyr Zełenski postanowił podziękować Polakom za pomoc, publicznie narzekając na to, że koalicja chętnych nie chce wysłać wojsk na Ukrainę.
Yeah. I, but we want today.
We want today, yeah.
We want, we want today, but the idea, but the idea was, of course, after peace deal.
Yeah.
I mean, the, the proposition from leaders, the proposition was that is after, yeah, after ceasefire.
But yeah.
To oczywiste, że Ukrainie będzie zależeć na jak najszybszym rozłożeniu zachodnich wojsk na ich terenie i najlepiej jeszcze na wciągnięciu zachodnich państw do wojny. Pytanie brzmi tylko, czy nam na tym powinno zależeć. Zełenski w praktyce atakuje w swoich wypowiedziach zachodnie kraje, w tym Polskę, za to, że nie wysyłają swoich wojsk na Ukrainę w czasie, gdy toczy się tam wojna. Jak nie nazwać tego inaczej niż próbą wciągnięcia w wojnę? Fakt, że ukraiński przywódca wprost mówi takie rzeczy publicznie bez cienia żenady, pokazuje, jak bardzo przyzwyczajony jest do tego, że pomoc jest bezwarunkowa i może dalej prowadzić politykę dej mi, mam chorą Ukrainę. Porównajcie, w jaki sposób Zełenski odnosi się do Trumpa po feralnym spotkaniu z początku tego roku, a jak odnosi się do Europy. Nawrocki dość średnio odpowiedział na te żądania podczas wywiadu.
Wie Emilia Wierzbicki, tak też odpowiadałem. Boję się Pana Boga, a teraz służę racjom państwa polskiego, polskiej racji stanu. Nie boję się o to, że urealniam relacje z Ukrainą. Myślę, że to w świecie dyplomatycznym jest rzecz zupełnie normalna. Przy jednoczesnym, jeszcze raz to powtórzę, wsparciu dla Ukrainy. Patrzę na obraz świętej pamięci prezydenta Lecha Kaczyńskiego. Rozumiem całą konstrukcję geopolityczną, ale w tych relacjach my cofnęliśmy się zbyt daleko. Nie możemy z jednej strony domagać się naszych interesów od naszych zachodnich sąsiadów, budować naszych relacji choćby w Grupie Wyszehradzkiej, mówiąc głosem Polski i Polaków, a tu od trzech lat um, udawać, że Ukraina otwiera się na jakiekolwiek nasze postulaty. Tak w istocie nie jest i myślę, że prezydent Zełenski powinien to zrozumieć, że mamy prawo mówić własnym głosem.
Brzmi fajnie i całkiem zdroworozsądkowo. Jako Polska powinniśmy dbać przede wszystkim o własny interes. Niestety od lat tak nie jest i przez to straciliśmy już okazję na wywieranie realnego wpływu na Ukrainę. Właśnie ta utrata realnego wpływu i pozycji negocjacyjnej jest być może powodem, dla którego Wołodymyr Zełenski czuje się obecnie tak pewnie, by publicznie formułować żądania, które w praktyce oznaczają próbę głębszej eskalacji konfliktu i wciągnięcia w niego Polski oraz innych sojuszników. Jeżeli dołożymy do tego te niepokojące incydenty z samego marszu, jak choćby wyłączenie oświetlenia na moście w momencie przemarszu tłumu, co w połączeniu z groźbami władz i ogólną atmosferą politycznego konfliktu słusznie budzi podejrzenia o celową próbę prowokacji, całość składa się na jeden obraz. Jest to obraz, w którym polska tradycja i polskie interesy są podważane zarówno przez czynniki zewnętrzne, reprezentowane przez żądania Zełenskiego, jak i przez konfrontacyjne działania obecnej władzy wewnątrz kraju.
A co wy o tym wszystkim sądzicie? Napiszcie koniecznie w komentarzu. Pamiętajcie, by obowiązkowo zobaczyć naszą relację z marszu na kanale Co Mówią. Byliście na A, to ciekawe, ja się już z wami żegnam. Do następnego.
Robią wszystko po to, żeby nas zniewolić.
Niektórzy się boją tej polskości, boją się pokazać tego, że są Polakami, wstydzą się tego.
I mi serce pękło.
Polska dalej jest niepodległa, to jest takie.
Ja uważam, że nie osobiście.
Jest, dopóki Polacy myślą, że są. Patrioci górą!
Jestem właśnie na Marszu Niepodległości. Jest tu trochę ludzi, jest to liczne zgromadzenie. Jesteśmy także na Marszu Antify. Ta sonda pojawi się jutro, z tego co widziałem wstępnie. No nie ma tam za dużych tłumów, no ale tutaj sami zobaczcie, jak było.